Na większą cześć i chwałę Pana Boga, Trójcy Jedynego, i na pożytek dusz naszych zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza dziś 27 września w świętych Kosmy i Damiana Męczenników lekcję zaczerpniętą z Księgi Mądrości, rozdziału 5. Sprawiedliwi zaś na wieki żyć będą, a u Pana jest zapłata ich i staranie o nich u Najwyższego. Przetoż dostąpią królestwa zacnego i korony pięknej z ręki Pańskiej, gdyż prawicą swą chronić ich będzie, a ramieniem swym świętym obroni ich. Weźmie za wszelkie uzbrojenie zapalczywości Jego i przyzbroi stworzenia na pomstę nieprzyjaciół. Oblecze miasto pancerza sprawiedliwość, a miasto przyłbicy weźmie sąd pewny, weźmie tarczę niezwyciężoną prawość. I słowa z Ewangelii Świętej według świętego Łukasza z rozdziału 6, których jako Bożych słów powstawszy z nabożnością wysłuchajcie. Onego czasu Jezus zszedłszy z góry stanął na polu i rzesza uczniów Jego i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jeruzalem, i z nadmorza, i z Tyru, i z Sydonu, którzy przyszli Go słuchać i być uzdrowieni z niemocy swoich. I ci, co byli dręczeni od duchów nieczystych, byli uzdrawiani. A wszystka rzesza starała się Go dotknąć, bo moc wychodziła z Niego i uzdrawiała wszystkich. A On, podniósłszy oczy na uczniów swoich, mówił: Błogosławieni ubodzy, bo wasze jest Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz łakniecie, bo będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, bo śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie nienawidzieć was będą i gdy was wyłączą i będą wam złorzeczyć, a imię wasze jako złe będą zniesławiać dla Syna Człowieczego. Weselcie się dnia owego i radujcie się, bo oto zapłata wasza obfita jest w niebie. Tyle to słów Bożych i słów z Ewangelii Świętej przeznaczył Kościół Święty do czytania dzisiaj, 27 września, w świętych Kosmy i Damiana Męczenników. Najświętszą ofiarę mszy świętej składam dzisiaj czwartą z 9 mszy świętych o nawrócenie córki i siostry Weroniki. Intencja mszy świętej od pana Janusza i pani Mireli, ich syna i córki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Na dzisiejszy dzień w żywotach świętych ksiądz Prokop daje żywot świętych Kosmy i Damiana, męczenników. Żyli około roku pańskiego 285. Żywot ich był napisany przez świętego Grzegorza Turoneńskiego i Metafrasta. Święci Kosma, pisany jest tu Kozma, tak jak jest napisane, będę czytać. Święci Kozma i Damian byli braćmi rodzonymi, a według świętego Grzegorza bliźniętami, rodem z miasta Eges w Arabii położonego. Rodzice ich posiadali wielki majątek i byli wzorowymi chrześcijanami. Ojciec odumarł ich dziećmi, a matka Teodora we wschodnim kościele czczona jako święta wychowała ich bardzo pobożnie. Żyli w drugiej połowie III wieku, kiedy jeszcze w ich ojczyźnie wielu było pogan. Święci bracia i wielką gorliwością starali się ich nawracać, a że podówczas w tym kraju sztuka lekarska bardzo zaniedbaną była, umyślili oddać się tej nauce, wcale nie dla zysku, gdyż bogaci byli, lecz aby przez to łatwiejszy przystęp, uczyniwszy sobie do pogan, łatwiej ich mogli Chrystusowi Panu pozyskiwać. Postanowili nabyć sztuki leczenia ciała, mając głównie na celu ratowanie duszy. Pan Bóg pobłogosławił świętym zamiarom. Kozma i Damian tak biegłymi stali się lekarzami, iż równych im w kraju całym nie było. Wzywano ich na wszystkie strony i z najodleglejszych miejsc zwozili do nich chorych, bo też Pan Bóg do ich biegłości w tej nauce i dar cudów przyłączyć raczył. Nie było chorego, chociażby najcięższą dotkniętego słabością, którego by nie uzdrowili. Gdy bowiem zawezwani, gdzie byli, po wybadaniu, jak to zwykle lekarze czynią biegu choroby, przepisywali wprawdzie lekarstwa, lecz udawali się jednocześnie na modlitwę, a przeżegnawszy chorego, a często i umierającego, wnet go uzdrawiali. Łatwo sobie wystawić, jak cudowne takie uzdrowienia liczne pomiędzy niewiernymi nawrócenia spowodowały, tym bardziej, że Kozma i Damian, nie biorąc żadnej za swoje trudy zapłaty, i przez to jednali sobie pogan, którzy z tego powodu przezwali ich anargires, co po grecku znaczy bezpłatni.
Trudno byłoby wyliczyć, jak wielu chorych od najcięższych cierpień uwolnili, ilu ślepym wzrok przywrócili, sparaliżowanym władzę, ilu opętanych wyzwolili od złego ducha. Obok tego jeszcze więcej niewiernych do chrztu świętego przywiedli. Także ci dwaj biegli lekarze stali się wkrótce wielkimi apostołami. To rozsławiło ich na całym wschodzie, lecz toż samo ściągnęło na nich prześladowanie, a w końcu spowodowało ich śmierć męczeńską. Cesarze Dioklecjan i Maksymilian, postanowiwszy wytępić chrześcijan, przysłali do Egesy wielkorządcę Lizjasza z rozkazem, aby używając najsurowszych środków każdego z wyznawców Chrystusowych zmusił do oddawania czci bożkom, a gdyby tego odmawiali, żeby zadawszy im męki, śmiercią ich karał. Skoro Lizjasz przybył, doniesiono mu, że największymi wrogami bożków cesarskich są dwaj sławni lekarze, wielcy oraz czarnoksiężnicy, którzy na mocy czarów cudownie lecząc wielką liczbę pogan nawrócili, a że jeśli tak dalej będzie, wkrótce cały kraj chrześcijańskim zostanie. Lizjasz po takim doniesieniu kazał ich uwięzić i przywoławszy przed sobą, groźnie rzekł do nich: więc to wy jesteście owi zwodziciele, którzy odwracając swoimi czarami lud od czci należnej bożkom cesarskim, przywodzicie go do oddawania czci boskiej człowiekowi, który na haniebną karę krzyża był skazany. Wiedzcie, że jeżeli tejże chwili nie wyrzeczecie się tego waszego ukrzyżowanego Boga i nie oddacie naszym prawdziwym Bogom, zadam wam najstraszniejsze męczarnie, żeby was do tego zmusić. Skąd jesteście, jakiego stanu? Na to święci odpowiedzieli mu: jesteśmy braćmi rodzonymi, pochodzimy z Arabii, jak cała rodzina nasza jesteśmy chrześcijanami. Z zawodu zaś naszego jesteśmy lekarzami. Nie zwodzimy nikogo, jak również nikogo nie zmuszamy, aby się po radę do nas udawał. Nie szukamy w tem zysku, bo posiadając majątek wynagrodzenia nie potrzebujemy. Przywracając zaś chorym zdrowie co do ciała, nie tyle naszą sztukę, ile mocą Jezusa Chrystusa staramy się także wyleczać ich i ze ślepoty duszy ucząc wszystkich, że jeden jest tylko Bóg prawdziwy, któremu my cześć oddajemy, a wszyscy bogowie pogańscy są to wymysły szatańskie dla wprowadzenia w błąd ludzi. Po odpowiedzi tej stanowczej wielkorządca na chwilę zawahał się, co ma uczynić. Ostrzegano go bowiem, że święci w tak wielkim u wszystkich, a nawet u pogan są poważaniu, że surowsze z nimi obejście się mogłoby całą ludność oburzyć. Lecz z drugiej strony bał się ściągnąć gniew cesarzów, jeżeli oszczędzi tych właśnie, którzy w całym mieście wielkiej używając sławy, tem większy wpływ jako chrześcijanie wywierają na pogan.
Próbował więc łagodnymi słowami skłonić ich do odstępstwa od wiary i mówił do nich: jesteście znakomitego rodu, majętni, uczeni, przyrzekam wam w imieniu cesarza pierwsze godności w państwie, jeśli spełniając jego wolę wyrzeczecie się tych bredni, w któreście się uwikłali. Usłuchajcie mojej rady, gdyż mówię wam stanowczo, że macie do wyboru albo wyrzec się dziwactw waszej chrześcijańskiej religii i opływać w zaszczyty i dostatki, albo jeśli tego nie uczynicie, ponieść śmierć w najstraszniejszych mękach. Zastanówcie się nad tym pilnie. Już żeśmy się nad tym dostatecznie zastanowili, odpowiedzieli święci. Groźby mąk najstraszniejszych przerazić nas nie mogą. Gotowi jesteśmy oddać życie nasze za wiarę Chrystusa. Inszej odpowiedzi nie spodziewaj się od nas. Jakoż Lizajasz nie czekał na inną i kazał ich wziąć na tortury. Wytrzymawszy je, nie okazując nawet najmniejszego bólu, święci rzekli do tyrana: jeśli masz jeszcze jakie męki nam zadać, nakaż je niezwłocznie. Pewni jesteśmy, że łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa da nam przenieść je nie tylko cierpliwie, ale i z radością. Lizajasz, patrząc z podziwieniem, że z okrutnych tortur wyszli bez żadnej szkody, co przypisywał jedynie czarom, nie śmiąc już innych tego rodzaju katuszy na nich próbować, wydał rozkaz, aby obu braci związanych w morze wrzucono. Spełniono ten wyrok jak najwierniej, lecz w chwili, gdy tych sług Bożych wody pokrywały, zstąpił anioł z nieba i rozwiązał powrozy, którymi byli skrępowani, i na brzeg ich wyprowadził. Wielkorządca, który na to własnymi oczami patrzał, zdumiał się, ale i to przypisując czarom, zawezwał znowu świętych do siebie, jakby poufnie prosił ich, aby mu odkryli tajemnicę tej sztuki, mocą której takie nadzwyczajne rzeczy spełniają. Nie znamy żadnych czarów, odpowiedzieli mu na to bracia. Szatani, którzy czarnoksiężnikom dopomagają, uchodzą przed nami z bojaźnią. Jesteśmy chrześcijanami w imieniu tylko Jezusa Chrystusa i za Jego opieką wybawiani zostaliśmy i z tortur, i z wód morskich. Krzyż święty, na którym tenże Pan nasz Jezus Chrystus umarł, jest orężem, w którym my całą ufność naszą pokładamy, a na którego sam znak wszyscy wasi mniemani bogowie i piekło całe ustąpić musi. Wy tedy, rzekł do nich Lizjusz, szydersko całą waszą ufność waszym Jezusie Chrystusie pokładacie, a ja moją w naszym Bogu Apollinie i mocą Jego będę próbował robić te same sztuki, które i wy dokonaliście. Zaledwie te bluźnierstwa wyrzekł, Pan Bóg go ciężko ukarał. Dwóch szatanów niewidzialnych rzuciło się na niego i tak go bili i ciałem jego miotali, że byłby skonał na miejscu, gdyby nie to, że święci Kozma i Damian, uczyniwszy znak krzyża świętego, złych duchów odegnali.
A wnosząc, iż cud ten na nimże samym dokonany powinien opamiętać Lizjusza, rzekli do niego: czy po takim dobrodziejstwie, jakie krzyżowi świętemu zawdzięczasz, jeszcze wątpić będziesz o potędze naszego Boga i pozostaniesz w twoim zaślepieniu pogańskim? Wszak widziałeś, jak wezwanie twojego bożyszcza poddało cię w ręce złych duchów, a znak krzyża, nad którym nasz Bóg umarł, od nich cię wyzwolił. Wyrzecz się przeto czci bożków, którzy jak ciebie od szatanów uwolnić nie mogli, tak i sami w wiecznych mękach odbierają karę za swoje zbrodnie. Otwórz na koniec oczy na prawdę, uznaj prawdziwym Bogiem tego, któremu tylko cześć najwyższa się należy. Wielkorządca zdawał się zachwianym w swoim uporze, lecz przez wzgląd na kilku obecnych tam pogan, obawiając się, aby nie sądzili, że chrześcijaninem chce zostać, kazał świętych odprowadzić do więzienia. Tymczasem to, co zaszło z Lizjuszem, opętanym przez szatany po wezwaniu Apollina, rozeszło się po całym mieście. Najznakomitsi poganie, obawiając się, aby go to nie nawróciło, przybyli do niego, grożąc mu, że go zaskarżą przed cesarzem, jeśli dłużej Kozmy i Damiana oszczędzać będzie. Kazał więc znowu przywołać ich przed sobą i jeszcze raz domagał się od nich oddania czci bożkom. Gdy mu tego z oburzeniem odmówili, kazał ich wrzucić w kocioł smoły rozpalonej, skąd wyszli nietknięci. Wtedy Lizjasz, słysząc pogan coraz groźniej domagających się ich śmierci, kazał obydwóch braci uwiązać u osobnego słupa i przywoławszy 4 roty żołnierzy, wszystkie na nich od razu wypuścić strzały. Lecz ręka Boga, który chciał moc swoją poganom gromadnie tam zebranym objawić, cudownie strzały pozawracała, także wszystkie w ciekawych widzach utkwiły. Cud tak wielki i straszny rozproszył pogan, którzy z placu pouciekali, a wielkorządca kazał ściąć świętych męczenników. Ci zaś uklęknąwszy modlili się, aby Pan Bóg już więcej cudem nie odwlekał im korony męczeńskiej. Wysłuchał ich Pan Bóg, ścięci zostali, a ich śmierć męczeńska nastąpiła 28 września roku pańskiego 285. Ojciec Prokop pożytek duchowny wyciąga z ich życia. Święci Kozma i Damian w zawodzie ich lekarskim stali się wielkimi apostołami i mnóstwo dusz pozyskali Chrystusowi. Niech Cię to uczy, że w każdym chociażby najczynniejszym zawodzie nie tylko najłatwiej własną duszę zbawić, lecz i drugich do jak najwierniejszego służenia Bogu można skutecznie pobudzać. Byle posiadać wielką miłość Boga i wielkie pragnienie dusz zbawienia.
Jaki byłby dzisiaj los lekarza, który chciałby podobnie lekarza lekarzy jak Kosma i Damian? Być może jeszcze by go nie wrzucono w morze, nie strzelano do niego strzałami, nie kazano ściąć, jedno by zrobiono. Pozbawiono praw do wykonywania zawodu lekarza, przez to pozbawiając człowieka środków do życia. Oni leczą, nie muszą brać opłaty, bo mają z czego żyć. Mają majątek. Rewolucja światowa prowadzi pozbawić nas majątku, wszystkich nas związać z pracą konieczną, w której jeżeli chciałbyś zostać chrześcijaninem, odbierzemy ci prawa do wykonywania zawodu. Lekarza, aptekarza, nauczyciela, księdza, kogokolwiek, żebyś został goły, wesoły, żył pod mostem, wtedy ci się odechce. Jak się nie odechce temu, któremu się nie odechce, to dziesiątkom ludzi się odechce, żeby z takim człowiekiem nie mieć nic do czynienia. Droga chrześcijan, która stopniowo może prowadzić, jak wówczas pierwszy, drugi, trzeci wiek, do nawrócenia pogan. Nawrócenie neopogan w dzisiejszych czasach należy domniemywać, jest trudniejsze, będzie trudniejsze niż nawrócenie pogan. Te znaki, które pogan przekonywały, neopogan nie przekonają zasadniczo. Wśród neopogan członkowie naszych rodzin. I my, którzy się z herezji modernizmu dobywamy, a ukąszenie jest śmiertelne, więc przyjdzie się do końca życia wydobywać, mieć świadomość, że w zasadzie powinienem było sobie myśleć, chodziłem na nową mszę, praktykowałem po nowemu, że od pogan mnie wiele nie odróżnia. Albo nic. Jestem takim poganinem poświęconym wodą. Czy to coś dało? W zależności od okoliczności. Raz tak, raz nie. Więc mamy przykład w tych świętych lekarzach, że te wszystkie praktyki nie doprowadziły do tego, żeby się w wierze zachwiali, nam też tą drogą postępować. Ich imiona są w kanonie mszy świętej. Ksiądz, odprawiając mszę świętą, codziennie imiona świętych Kosmy i Damiana przed Panem Bogiem wychwala.
Wskazuje ojciec Prokop, że w każdym zawodzie mamy możliwość się zbawić. W dzisiejszych czasach przychodzi nam, jeżeli do pewnych zawodów idziemy, od początku musimy być gotowi, że jeżeli stanę jako chrześcijanin, mogę zawodu nie mieć tytułu wykonywać. Zawód prawnika, lekarza. Mówiłem, że wyrzucą mnie. Zanim jeszcze umiejętność, biegłość, papiery zdobyłem, albo kiedy już je mam, pozbędą. Jednak trzeba nam tą drogą postępować, żeby ten świat przekształcać w Królestwo Boże. Święci Kosmo i Damianie odwagę w wyznawaniu wiary, przyznawaniu się do Chrystusa w profesjach, których czcigodni wierni macie, wykonujecie, byście się nie zachwiali w środowisku, w którym jesteście, dawać świadectwo odważne świętej katolickiej wiary, nie patrzeć na wzgląd ludzki, wiedzieć, że ze względu na wzgląd ludzki może się okazać, że twoi najbliżsi zachowają się tak jak Lizjasz. Doświadczy cudów, ze względu na sąd ludzki będzie gotowy skazać ojca, matkę, brata, siostrę na śmierć, na jakiś niebyt. Ja jakąś tam cząstkę tego doświadczam w swojej rodzinie, takimi katami wobec siebie. Jest mój brat, który nie odwiedza matki, są dzieci siostry, które nie odwiedzają swojej babci, pozbawiają znania swojej prababci swoje dzieci. Są zbrodnie. Wszystko to robią ze względu na mnie. Należałoby choć raz przybyć. Nie są do tego zdolni. To wyraża, pod jakim duchem żyją. No pod duchem chodzą wszyscy na nową mszę. Tam praktykują. Częściej, rzadziej. To jest ich określenie. To ich określenie. Więc za te wszystkie, jeśli nam przychodzi też mieć już udział jakiś w takich, póki co na drobny sposób, prześladowaniach, to za to Panu Bogu dziękować i niech nas to cieszy. Gdyby jutro w czasie pielgrzymki, którą daj Boże odbędziemy, pojawił się Pan spalacz zwłok, próbował do pielgrzymki się dołączyć, wiadomo, że z tym osobnikiem w drogę się nie udamy. Trzeba wymodlić jakiś sposób, jak mamy Nie jesteśmy zasadniczo, co możemy zrobić? Nie idą z nami żadni jacyś mężczyźni, którzy no, swoją obecnością, swoją postawą stanowiliby dla tego człowieka pewnego rodzaju hamulec, więc jesteśmy zdani na siebie, ewentualnie na dzwonienie policji. Po policję pan Hewusz już dokładnie wie, że jak zadzwoni na policję, to zanim policja przybędzie, to on zdąży w tym czasie się oddalić na odpowiednią odległość i tak dalej, więc przybiera to formę taką groteskową, no ale nam to jakoś tam utrudnia i pewnie o to właśnie dokładnie temu człowiekowi chodzi. O to temu człowiekowi chodzi. Więc nam jest upraszać światło Ducha Świętego, na jaki sposób mamy okazać wierność w pielgrzymowaniu, a jednocześnie, żeby ono było możliwe. Wiadomo jest, że jeżeli się przebierze w strój duchownego i tak dalej, to my pod takim przewodem i z taką obecnością po prostu nie pójdziemy. No ale jednocześnie jest obowiązek wierności wobec pielgrzymowania i ja jestem jak najbardziej w woli, chęci, żeby to dokonywać na sposób każdy, jak to będzie możliwe. Zawsze się najbardziej też módlcie, jeżeli, a tak się może dziać, że obecność tego człowieka czy tych ludzi rodzi w nas no, taki zwyczajny, jakby podane nieświeże jedzenie, takie obrzydzenie wprost. Czy to pan spalacz zwłok, czy ten organista się pojawi. Ludzie tego typu, po prostu odruch wymiotny się w nas rodzi. No ale i do tego inne uczucia związane z zachowaniami tych osób, które różne, diabeł na różnych tam strunach może grać, próbować podkusić, żeby zrobić rzeczy, na które temu człowiekowi zależy, żeby na czym mu zależy, ponieważ działa z inspiracji diabelskiej, żebyś ty swoim czynem na ewidentny sposób zaprzeczył wierze, którą wierzysz, przynajmniej w powszechnym rozumieniu, żeby można było to poganom pokazać i powiedzieć, zobaczcie. Na przykład, gdyby pan przyłożył Hewuszowi. No tak, po męsku. No to jakby to się nie nagrało, no to można powiedzieć, też by tam pewnie wołał, huczko, zobaczcie, co mi tam zrobił i tak dalej. No ale gdyby się nagrało, no to by triumfował. Tak też będzie triumfował, bo wniesie sprawę do sądu, znajdzie świadka i tak dalej, i tak dalej. A tyle się należy tym ludziom. Od nas. Czyli co się należy? Politowanie, modlitwa.
Śmiałe przyznanie się. Wierzymy w Boga, w którego wierzymy. Nie tego, w którego ty, Hewusz, wierzysz. To nie jest żaden Bóg. Gdybyś miał Boga w sercu, nie robiłbyś tak, jak robisz. Nawróć się. Tyle mamy do powiedzenia. I jeżeli by, mówię, w kimś się rodziły jakieś uczucia, żeby chciał krzywdę temu człowiekowi zrobić, czy złorzeczyć i tak dalej, niech się gorąco modli za pana Adriana. Ofiaruje te wszystkie rzeczy, których nie możemy zrobić właśnie odnosząc się do jakiegoś autorytetu państwowego, policji państwowej, czy od chociażby mężczyzn pobożnych, którzy by z nami szli i zabezpieczali. Nic takiego nie mamy. Więc przychodzi nam się modlić i ufać, że jak trzeba, Pan Bóg nas obroni, jak trzeba, to hufce anielskie pośle, ale pielgrzymka ma być wykonana. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernych błogosławi święci Kosma i Damian, módlcie się za nami. Amen.